Cześć, witam na kanale Trading Opcjami. W dzisiejszym filmiku opowiem o jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym temacie związanym z tradingiem opcjami – zmienności. Będzie to wprowadzenie do tematu, gdyż zmienność jest tematem bardzo złożonym. Do zmienności wrócę w przyszłości przy okazji omawiania indeksu WIX. W tradingu opcjami za pojęciem zmienności mogą kryć się dwa rodzaje zmienności. Pierwszym jest zmienność historyczna. Zmienność historyczna, inaczej mówiąc zmienność zrealizowana, jest to zmienność, jaka została zarejestrowana faktycznie na danym aktywie. Drugim rodzajem zmienności, tym bardziej złożonym, jest zmienność implikowana. Czym jest zmienność implikowana? Zmienność implikowaną, po angielsku implied volatility, oznaczamy symbolem IV. IV jest rynkową prognozą prawdopodobnego zakresu ruchu ceny aktywa. Wyrażona jest w procentach i oznacza przewidywany zakres ruchu aktywa w ciągu najbliższego roku. Przykładowo, jeśli IV dla akcji Amazona wynosi 30%, oznacza to, że rynek przewiduje, iż w ciągu najbliższego roku akcje te będą poruszać się w przedziale od minus 30 do plus 30% od aktualnej ceny przez około 67% czasu. IV jest często postrzegana jako wskaźnik lęku lub niepewności na rynku. Im większa zmienność na rynku, tym większy strach. Na przykład indeks WIX, często nazywany indeksem strachu, mierzy oczekiwaną zmienność na rynku akcji w oparciu o ceny opcji na indeks S&P 500. IV nie jest prognozą kierunku ruchu. Oznacza to, że nie będzie nam pomocna w doborze strategii kierunkowej. IV przez większość czasu jest przeszacowana. Odpowiada za to kilka czynników, między innymi ekonomia behawioralna przypisuje tutaj rolę heurystykom poznawczym takim jak awersja do strat, heurystyka dostępności czy kotwiczenie. Zmienność historyczna a zmienność implikowana. W tabeli widzimy zestawienie zmienności implikowanej oraz zmienności historycznej w ostatnim czasie. Jak widzimy, zmienność zrealizowana dla ETF-u SPY tydzień temu nie przekraczała 15%, natomiast zmienność implikowana wynosiła ponad 18%. Obecnie mamy okres, gdzie zmienność zrealizowana przewyższa tą implikowaną. Na wykresie za ostatni rok widać, że przez większość czasu zmienność implikowana przewyższała tą zrealizowaną. Nie działo się tak jednak zawsze. Widzimy, że w listopadzie i w grudniu ubiegłego roku było odwrotnie.
Jak jest wyliczana zmienność implikowana? Zmienność implikowana jest ustalana przez rynek i jej wartość jest wyliczana przez odwrócenie modelu wyceny Black-Scholes. Po prostu zamiast wyliczać cenę z modelu, podstawiamy aktualną cenę opcji i znając inne parametry, jak czas trwania opcji, aktualna cena aktywa bazowego, wolna od ryzyka stopa procentowa i wyprowadzamy zmienność implikowaną. Na poniższym screenie widzimy łańcuch opcji Google'a wygasających w kwietniu przyszłego roku, czyli około 170 dni od dzisiaj. Widzimy, że za opcję call at the money oferowana jest cena około 13 dolarów za opcję call. Widzimy, że jest to około 10% ceny, aktualnej ceny aktywa i możemy stąd wywnioskować, że ktoś, oferując taką cenę za tą opcję, za opcję call, zakłada około 10% zmianę ceny, a tutaj w tym przypadku akurat wzrost o 10% ceny w danym czasie, czyli w ciągu najbliższych 168 dni. Nie jest to oczywiście wyprowadzenie zmienności według wzoru tak jak należy, ale myślę, że dobrze ilustruje zasadę. Dodatkowo chciałbym tutaj pokazać po stronie opcji put zjawisko, które możemy tutaj zaobserwować w kolumnie Implied Volatility, że najniższa zmienność implikowana jest w opcjach, które są blisko at the money i im dalej odchodzimy od at the money w górę lub w dół, tym ta zmienność implikowana jest większa. Jest to tak zwane zjawisko Implied Volatility Smile i możemy je zobaczyć tutaj na wykresie. Tutaj widzimy zmienność implikowaną w zależności od strike'ów. Tutaj out of money, tutaj in the money strike'i i widzimy, że im dalej od aktualnej ceny, tym ta premia za zmienność jest większa. Dodatkowo widzimy tutaj też pewną niesymetryczność. Te opcje in the money nie mają tak dużej zmienności jak opcje out of the money.
I wytłumaczyć to można tym, że zainteresowanie opcjami, które są tutaj poniżej aktualnej ceny, put, szczególnie opcjami put poniżej aktualnej ceny, przewyższa zainteresowanie opcjami powyżej ceny, ponieważ są one kupowane jako zabezpieczenie portfolio przed ewentualną stratą czy jakimś krachem. Ok, to tyle na temat Volatility Smile i przechodzimy sobie dalej. Do czego używamy zmienności implikowanej? Zmienności implikowanej możemy używać do oceny, czy opcje są tanie czy drogie, a tym samym czy bardziej nam się opłaca być netto sprzedawcą czy kupującym. Możemy je również używać do oceny sentymentu rynkowego. Jako że zmienność nazywana jest wskaźnikiem strachu, możemy ocenić, czy na rynku dominuje pesymizm czy optymizm. Zmienność może pomóc nam również w doborze strategii opcyjnej. W zależności od zmienności możemy zdecydować się, czy chcemy być sprzedawcą czy kupującym, ale również dobrać strategię kierunkową bądź neutralną. Ostatnim tematem na dzisiaj będzie ocena, czy zmienność implikowana jest wysoka czy niska. Wyobraźmy sobie sytuację, że przyglądamy się akcjom Coca-Coli oraz Tesli. Obie akcje mają zmienność implikowaną 40%. Pozornie mogłoby się wydawać, że jest ona wysoka i na obu akcjach lepiej być sprzedawcą niż kupującym. No i tu myślę, że nawet intuicyjnie czujemy, że 40% na Coca-Coli to będzie raczej duża zmienność, natomiast 40% na Tesli to raczej dzień jak co dzień. Aby nie musieć się zdawać na intuicję, możemy skorzystać z dwóch skal pomiaru zmienności. Pierwszym wskaźnikiem będzie tak zwany IV Rank. IV Rank mówi nam, jak obecna zmienność odnosi się do zmienności implikowanej z ostatnich 52 tygodni. IV Rank wyliczamy sobie, dzieląc różnicę obecnej zmienności implikowanej minus minimalną zmienność implikowaną z ostatnich 52 tygodni przez różnicę najwyższej zmienności implikowanej minus najniższą zmienność implikowaną. W ten sposób uzyskujemy wartości pomiędzy 0 a 1 i możemy przyjąć, że powyżej 0,5 jesteśmy sprzedawcą opcji, a poniżej 0,5 jesteśmy kupującym. Oczywiście jest to umowne.
Drugim pomiarem jest IV Percentile. IV Percentile pokazuje nam procent dni, kiedy IV było niższe od obecnego w ciągu ostatniego roku. Wyliczamy go, dzieląc sobie liczbę dni z niższą IV przez 252 dni handlowe. Mnożymy przez 100%. I tutaj otrzymujemy, podobnie jak w przypadku IV Ranku, wartości powyżej 50% będą wskazywały na bycie sprzedawcą, poniżej będą sugerowały kupno opcji. Natomiast myślę, że naturalnym pytaniem byłoby tutaj, który wskaźnik jest lepszy, czy IV Rank, czy IV Percentile. Ja bym się skłaniał tutaj ku IV Percentile, ponieważ IV Rank bierze pod uwagę tylko dwie skrajne wartości i jest on podatny na skrajne wychylenia. Natomiast IV Percentile bierze kompletną liczbę dni, kiedy zmienność implikowana była niższa od obecnej. W skrajnych przypadkach odczyty IV Percentile i IV Rank mogą być zupełnie przeciwne, więc ja bym tutaj bardziej polegał na IV Percentile. Podsumowując, przez większość czasu zmienność implikowana jest większa niż zmienność historyczna. Inaczej mówiąc, rynek przeszacowuje zakres ruchu instrumentów takich jak akcje czy ETF-y. Oznacza to, że przez większość czasu opcje wyceniane są drożej niż powinny. Jest to nieefektywność, którą możemy wykorzystać, będąc sprzedawcą netto opcji. Nie oznacza to jednak, że zmienność implikowana jest zawsze większa niż ta realizowana. W przypadku sytuacji takich jak krach covidowy czy inne nieprzewidywane zdarzenia, zmienność implikowana potrafi być znacząco niższa niż ta realizowana. Warto więc zadbać o kontrolę ryzyka, aby takie sytuacje nie zmiotły nas z planszy. Niemniej jednak wydarzenia takie są i tak pozytywne dla traderów opcji, ponieważ, że tak powiem, resetują one miernik i sprawiają, że w kolejnych tygodniach czy miesiącach po wystąpieniu takiego zdarzenia IV jest ponownie znacznie przeszacowana, gdyż każdy spodziewa się najgorszego, podczas gdy najgorsze jest już za nami. Sprzedając opcje w środowisku wysokiej zmienności implikowanej, otrzymujemy za nią wyższą cenę niż w przypadku niskiej zmienności. Oznacza to, że gdy w trakcie trwania opcji zmienność realizowana spada, cena naszej opcji również szybko spada i możemy ją odkupić taniej, zamykając pozycję i realizując zysk.
Mam nadzieję, że zaciekawił Was temat zmienności w tradingu opcjami. Wrócę do tego w przyszłości, omawiając indeks WIX oraz postaram się przedstawić strategie opcyjne do handlu opartego na zmienności. Tymczasem zapraszam do dyskusji na stronie Facebook Trading Opcjami. To wszystko na dzisiaj. Cześć!